Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Patryk, witam was w moim kolejnym poradniku. W ostatnim poradniku pokazywałem wam, jak zainstalować sobie Minecrafta non-premium w wersji 1.6.2. Link właśnie, adnotację będziecie mieli z linkiem do tamtego odcinka, jeżeli ktoś jeszcze go nie widział. A w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak zainstalować mod Optifine do naszego Minecrafta właśnie w wersji 1.6.2, ponieważ jest to mod, którego używa bardzo wiele osób. Jest on bardzo przydatny i w ten sposób instaluje się większość modów do tej wersji 1.6.2. Więc otwieramy sobie folder, w którym mamy zainstalowanego naszego Minecrafta. Wchodzimy w folder version i mamy tutaj folder 1.6.2. Tworzymy sobie tutaj nowy folder, nazywamy go jakoś, tylko wiecie, musi to być jakaś sensowna nazwa. Ja go nazwę 1.6.2 Optifine. Teraz sobie skopiuję tą nazwę, możecie też tak zrobić. Chociaż nie, nic nam to teraz nie da w tej chwili. Więc wchodzimy sobie teraz w ten folder 1.6.2, który już był stworzony. Kopiujemy sobie te dwa pliki i wrzucamy je do tego naszego nowego folderu. Teraz wychodzimy, klikamy sobie zmień nazwę, kopiujemy tą nazwę, robiąc to Ctrl C, zapisujemy, wchodzimy ponownie w ten folder i te dwa foldery, te dwa pliki musimy nazwać właśnie tą nazwą. Ctrl V wpisując. Więc tak, gdy mam już to zrobione, otwieramy sobie ten folder. Musimy sobie wybrać program, w którym ma nam to otworzyć. Musi to być jakiś folder, co ja mam z tym folderem? Musi to być jakiś program, który nam otwiera plik w tekście, czyli ja sobie wybiorę zwykły notatnik. Musimy teraz sobie tutaj zmienić nazwę 1.6.2 na tą, co my sobie stworzyliśmy, czyli klikając Ctrl V, wklejając. Zapisujemy to wszystko. I tak, teraz, gdy mamy już to zrobione, otwieramy sobie ten plik Javy za pomocą WinRARa lub 7zipa, zależy co tam macie. Ten folderek możemy sobie zminimalizować. Usuwamy tutaj sobie folder metainf, żeby nie mieć jakichś błędów typu green screen czy tam black screen, nie wiem, czy tam różne są błędy. I otwieramy sobie teraz ten folder z Optifine'em, który możemy pobrać tutaj. Oczywiście link będziecie mieli w opisie. Obojętnie jaka wersja, ja polecam tą najnowszą. I gdy mamy już otwarty ten pliczek, klikamy sobie Ctrl A w celu zaznaczenia wszystkiego i przeciągamy do tego poprzedniego folderu, czyli 1.6.2 Optifine. OK. Gdy mamy to skopiowane, zamykamy oba pliki Zamykamy również to. Klikamy odśwież. I teraz otwieramy sobie naszego Minecrafta, otwieramy sobie launcher. I zanim klikniemy Play Offline, klikamy sobie Edit Profile i wybieramy sobie tutaj 1.6.2 Optifine, czyli to, co właśnie stworzyliśmy. Klikamy sobie Save Profile i teraz możemy kliknąć Play Offline. Oczywiście wszystkie pliki nam się teraz ładują, jak za każdym razem. Możemy sobie to teraz zminimalizować i otworzył nam się Minecraft w wersji 1.6.2. Wchodzimy sobie w jakiś nasz świat, aby sprawdzić, czy Optifine działa. Dobra, i widzicie, mamy tutaj zbliżenie, wchodzimy sobie w wideo, jak widzicie, mamy tutaj Optifine wgranego. Więc ja sobie wyjdę z naszego Minecrafta. I to tyle w dzisiejszym poradniku. Myślę, że poradnik się przydał. Jeśli pomogłem, zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakiś problem, zostawcie komentarz. I to tyle. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak zainstalować dowolny tekstur pack do naszego Minecrafta 1.6.2. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, pa pa. Hej! Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli Ci się spodobał, kliknij łapkę w górę. A jeśli chcesz więcej, zapraszam Ciebie do subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia!